Witam Państwa. Przedstawiłem Państwu, jak ja prowadzę swoją pasiekę. Tam było nagrane 10 filmików i przede wszystkim zrobiłem to dlatego, bo zostałem o to poproszony. Także nie tylko przez znajomych pszczelarzy, ale właśnie przez tych pszczelarzy, którzy kupowali u mnie odkłady. Prosili mnie właśnie, żebym im pokazał, jak ja to gospodarzę, zwłaszcza jak ja zwalczam warozę. Zaznaczam, że ja prowadzę system tak zwanej rotacyjnej hodowli pszczół, czyli robię bardzo dużo odkładów, nie tylko na sprzedaż, ale w połowie robię też dla siebie, no bo mnie są pszczoły bardzo potrzebne, zwłaszcza na jesień, do wzmacniania rodzin produkcyjnych. Nie robię tak zwanej izolacji w izolatorze chmary, no bo wtedy się pszczoły traci bezpowrotnie. A tutaj ja zyskuję bardzo dużo pszczoły młodej, zdrowej, bo w odkładach jest bardzo łatwo tą warozę wychwytać. Ten system Stanisław, no nie wszyscy go rozumieją. Wystarczy zastosować na jednej rodzinie, jeśli ktoś chce, bo ja nikogo do tego nie zmuszam. I przekona się, czy mam rację, czy nie mam racji. Jest to na pewno system trudny i pracochłonny, ale no coś za coś, niestety. No, ja chcę mieć przede wszystkim wszystkie produkty z rodziny produkcyjnej zdrowe. Miód, pierzgę chcę mieć właśnie, bo pierzga jest bardzo zdrowotna. Tak samo i propolis, i w ogóle nie skażone żadną chemią. Jakie mam korzyści robiąc odkłady? No przede wszystkim zabieram część warrozy z rodziny produkcyjnej, no bo jak biorę przykładowo jedną czy dwie ramki pełne czerwiu zasklepionego, a jak tam jest waroza, to ona jest po prostu zabrana do odkładu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. W takim odkładzie jest dużo łatwiej tą warozę zniszczyć. Trzecia rzecz. Przez zabieranie ramek z czerwiem krytym, jak gdyby rodzina wtedy nie wchodzi tak w nastrój rojowy, no bo mniej jest wtedy tych pszczół karmicielek, które by się wygryzły właśnie z tych ramek. Po czwarte, pozyskuję dodatkową pszczołę, która jest wyleczona, bo ona mi jest właśnie potrzebna na jesień. Mogę dla siebie takie odkłady zostawić, ewentualnie mogę sprzedać. Jak ja testuję, jak ja sprawdzam, jak ja diagnozuję tą warozę, bo tam było pytanie, jak ja po prostu monitoruję tą warozę przed zabiegiem i po zabiegu. Ja to już niby częściowo tłumaczyłem, ale Ostatni już człowiek się starzeje i wymyśliłem taki system, w którym nie muszę pszczół uśmiercać. Jak ja to robię? Mam takie uliki właśnie, takie na kilka ramek, one, mam ich chyba, nie wiem, 7 czy 8, tak to mniej więcej wygląda. One są zrobione z takiej płyty paździerzowej, bo to jest tylko do celów monitorowania, czyli diagnozowanie, ile ja mam warozy. Tu pokażę, jak taki ul wygląda. To jest taki ulik, on też służy mi do transportowania odkładów, jak ktoś chce kupić. No, on to w ten sposób wygląda. To jest taki ulik rozbieralny. To jest podobny jak te inne moje ule. Tu jest szufladka. Tu jest siatka higieniczna. No tak to wygląda. To jest taki prosty z płyty paździerzowej. Teraz zaprezentuję, jak ja po prostu monitoruję tą warozę. Tu jest wlotek. Jak wytypuję i o, kiedy ja po prostu, kiedy ja monitoruję osyp warozy. Przeważnie robię to po pierwszym miodobraniu, a to jest po przekwitnięciu sadów, po przekwitnięciu mniszka. Wtedy wybieram najmocniejsze rodziny i kontroluję osyp warozy. Tak mówię, do tej pory to robiłem bardziej to tak wizualnie, sprawdzałem to osyp taki codzienny mniej więcej, bo ja mam te siatki higieniczne, sprawdzałem też cukrem pudrem, ale to nie jest dobre, a już nie chcę tego robić alkoholem, no bo to się pszczoły uśmierca. Więc ja robię w ten sposób. Biorę z rodziny produkcyjnej, ze środka jedną ramkę, jak jest młoda pszczoła, przeważnie na wygryzieniu. Biorę jedną ramkę, szczepuję tutaj do tego ulika i drugą ramkę biorę tam, gdzie są karmicielki, czyli też młodą pszczołę, szczepuję tu, także szczepuję około 30 gram, 40 gram, tak żeby gdzieś było 300-400 pszczół właśnie młodych, bo najwięcej warozy jest na młodej pszczole. Następnie jak te pszczoły szczepne, wkładam w środek przeważnie takie ramki po odwirowaniu miodu. 3 takie rameczki wkładam.
Ul zatykam. Zamykam ul. Te pszczoły, które tu strzepnąłem, one mi na te ramki wejdą. Zakrywam tu szczelnie. Wyciągam z tyłu szufladkę, która jest w tym uliku. Jak tą szufladkę wyciągnę, nasmaruję ją olejem, tak porządnie. I zamykam ten ul. Wieczorem odymiam te pszczoły, a na drugi dzień rozbieram ten ul. Pszczoły wracają z powrotem tam, skąd były wzięte. Jeszcze zaznaczę, że ramki są troszkę rozsunięte, bo wcześniej jak robiłem, jak ramki były, przeważnie dawałem dwie ramki, jak były ramki zsunięte, to część warozy właśnie zostawało w plastrach. I teraz co robię? Biorę, jak pszczoły wrócą sczepnięte, zmiecione do tam, skąd były wzięte, biorę i sprawdzam, czy tu nie ma, czy nie ma gdzieś resztek warozy, bo ja muszę po prostu do sztuki mieć warozę wyliczoną. Rozbieram wtedy ten ulik, sprawdzam tu na siatce i wysuwam szufladkę i liczę, ile jest warozy. Waroza mi nie ucieknie, bo ona się przykleja. Jak jest ponad 10 sztuk warozy, to taka rodzina idzie wtedy do leczenia, czyli jest zastosowany system Stanisław, czyli matka idzie do izolacji. Postaram się jeszcze doprecyzować niektóre dodatkowe czynności, których nie przedstawiłem. Przeczytam, żeby się nie pomylić. Jeżeli nie wiemy, ile tych pszczół szczepnąć do tak zwanej flotacji ulowej, Ja to tak nazywam, to można pod ten ulik dać wagę, żeby wiedzieć, ile tych pszczół strzepnąć. Następna sprawa. Musimy wiedzieć, ile w danej rodzinie matka jest w stanie zaczerwić jajeczek. No bo to jest bardzo ważne, bo tu chodzi o to, że matka musi mieć cały czas ramki do czerwienia. Ona musi mieć, jak to się mówi, luz. Ja to już opowiadałem o tym. Matka musi mieć cały czas luz do czerwienia, bo wtedy jest wszystko prawidłowo, pszczoły się wtedy normalnie rozwijają, a przede wszystkim waroza się normalnie rozwija, ona nie wyczuwa, że ma jakieś zagrożenie. Jak ja sprawdzam, ile matka jest w stanie zaczerwić i kiedy ja to robię? Przeważnie to robię po pierwszym miodobraniu, czyli po przekwitnięciu mniszka i sadów. Biorę wtedy i w rodzinie produkcyjnej, w kilku rodzinach produkcyjnych najmocniejszych izoluję matkę w izolatorze dwuramkowym. Wkładam wtedy matkę do takiego izolatora na jednej ramce z suszem. Ta ramka jest ciemna, a drugą ramkę daję jasną. Matka w takim izolatorze bardzo ładnie zaczerwi, bo przeważnie matka zawsze w pierwszej kolejności czerwi na ciemnej ramce. Więc ja tą ramkę po 3 dniach wyjmuję. Ona nigdy nie jest w pełni zaczerwiona, bo ja nie mam takich mocnych rodzin, takich dobrych matek, żeby mi tam zaczerwiła 2000 czy 3000 jajek. Przeważnie to tak gdzieś około 1500 jajek matka potrafi dziennie zaczerwić, czyli za 3 dni jest przykładowo niecała jedna taka ramka zaczerwiona, a druga jest nietknięta, także daję tylko po to drugą ramkę, żeby mniej więcej wiedzieć, bo jak mam w rodzinie taką właśnie jedną, w pasiece taką jedną matkę, która mi czerwi bardzo dużo, to wtedy właśnie widzę i jak izoluję w systemie Stanisław, to daję wtedy izolator trzyramkowy, bo tak jak mówię, no matka musi mieć cały czas luz do czerwienia. I co robię? Po 3 dniach Jak zabiorę tą ramkę z jajeczkami, ja ją wkładam do najmocniejszych rodzin produkcyjnych, tam gdzie mógłby wystąpić nastrój rojowy. Wtedy ja daję taką ramkę właśnie z jajeczkami, czyli po 3 dniach wyjmuję taką ramkę z jajeczkami i wkładam do najmocniejszej rodziny. Następnie biorę i daję kolejną ramkę ciemną matce do czerwienia. Matka jest cały czas przez 18 dni, ja tak sprawdzam i co 3 dni właśnie wyjmuję tą ramkę z jajeczkami i wkładam do następnych mocnych rodzin produkcyjnych, tam gdzie właśnie jest najwięcej karmicielek. I po 18 dniach już tą matkę wypuszczam. W tym czasie, kiedy izolujemy matkę, żeby sprawdzić, ile ona jest w stanie zaczerwić, to musimy pamiętać, że jeśli nie ma pożytku, to trzeba ją stymulować, czyli musimy taką rodzinę podkarmiać, bo to nigdy nie jest tak pewne, ile matka zaczerwi, bo to jest uzależnione od różnych warunków, no, od pogody, od pożytku, od pory, tak po prostu uśredniam mniej więcej, ile ta matka jest w stanie zaczerwić. Izolując matkę w izolatorze dwuramkowym, na przykład w maju, kiedy ona czerwi najbardziej intensywnie, sprawdziłem po pierwsze, ile taka matka jest w stanie zaczerwić jajeczek w ciągu 3 dni. Po drugie, sprawdziłem, czy faktycznie, gdy pszczoły nie karmią larw, przyniosły więcej miodu. No bo jeżeli przez 3 dni zabieram ramkę z jajeczkami, robiąc to przez 18 dni, to pszczoły nie karmiły larw, bo ich nie było. Po trzecie, sprawdzałem, czy waroza faktycznie opuszcza taką rodzinę, gdy nie ma w tym czasie czerwi otwartego. Po czwarte, sprawdziłem, czy taka rodzina dalej dobrze się rozwija do jesieni względem tych rodzin, gdzie nie był zabierany czerw, czyli te jajeczka, gdy nie były zabierane. Chciałem mieć porównanie, co jest lepiej robić. Czy stopować matkę w czerwieniu, na przykład w izolatorze chmary, czy zabierać jajeczka co 3 dni przez okres 18 dni. Postaram się odpowiedzieć na niektóre pytania oraz ustosunkuję się do niektórych komentarzy, które są pod moimi filmikami.
Filmik numer 10. Witam, bardzo ciekawy filmik, tylko że to wszystko bardzo pracochłonne. Trzeba by chyba z pasieki nie wychodzić, a gdzie praca i życie rodzinne i tak dalej. No ja mu tam odpisałem, że ktoś, kto prowadzi ekologiczną pasiekę, to może takie coś zastosować. No, wiadomo, że jest to pracochłonne, ale ja uważam, że jak się dobrze wszystko dogra, czyli co trzeba zrobić? Przede wszystkim trzeba matkę by było oznakować, żeby ją było łatwo znaleźć. Po drugie, dobrze jest wziąć i taką matkę zostawić przykładowo w rodni, dać kratę, żeby ona nam do nadstawek czy półnadstawek nie wchodziła. Wtedy jest ją szybciej odnaleźć. Teraz było takie pytanie w filmiku numer 3. W jakim okresie można stosować tą metodę? We wrześniu, w październiku również i tak dalej. No, ja tam chyba odpowiedziałem, że stosujemy wtedy, kiedy mamy najwięcej warozy, ale tak poprawnie rzecz biorąc, jeśli nie mamy warozy wcześniej, to najlepiej jest tą metodę stosować w lipcu, ewentualnie w sierpniu. Z tego powodu, że wtedy mamy mniej pszczół w rodzinie, nie ma tyle trutni i jest tą metodę dużo łatwiej zrobić. A przede wszystkim matka już tak nie czerwi intensywnie i uważam, że w sierpniu matka nam tak pięknie zaczerwi te ramki, że w izolatorze lepiej nam zaczerwi, jak jest wypuszczona, bo już to sprawdzałem. Także najlepiej tą metodę by było robić w lipcu albo w sierpniu, tylko tak jak mówię, musimy wtedy dawać ramki ciemne, bo jak damy jedną ramkę z węzą czy co, to jak nie ma pożytku, pszczoły tego nie odbudują. I ja to właśnie pokazywałem na ostatnim filmie, że jak się nie powinno robić i kiedy się nie powinno robić. Przede wszystkim matka musi być młoda, musi dobrze czerwić. Dodam jeszcze, że w tym czasie pszczoły nie budowały mi w ogóle mateczników, co też jest plusem. Przeczytam jeszcze taką polemikę z mojego ostatniego filmiku. Izolując matkę w czerwieniu, gdzie nie ma przez dłuższy czas czerwiu otwartego, waroza wyemigruje z takiego ula. Pan pisał mu tak. Prawie nie ma możliwości, aby warozy przedostały się do innych uli, bo pszczoły są zajęte zbieraniem nektaru z rzepaku i nie błądzą w poszukiwaniu pożytku. Więc niech pan głupot nie pisze o rozsiewaniu warozy, albo przedstawi jakieś rzetelne badania, a nie snuje swoje domysły. I proszę mi powiedzieć, w jaki niby sposób waroza niby miałaby się wynieść z ula, jak nie będzie czerwiu otwartego, bo w żadnym opracowaniu nigdy takiej informacji nie znalazłem. Proszę podać tytuł artykułu lub pracy, bo chętnie bym o tym przeczytał. Przeczytam Państwu jeszcze taką, no niby historyjkę, ale to jest autentyczny fakt, który zaobserwowałem w 2020 roku. Otóż dnia 1 września przyjechał do mnie kolega pszczelarz, który mieszka około 18 km ode mnie i przywiózł mi drugą partię zamówionych pasków z kwasem szczawiowym. Przywiózł też jedną ramkę z czerwiem krytym, gdzie zaczynały się wygryzać młode pszczoły. Zaczął mi odsklepiać poszczególne komórki. Ze zdziwieniem patrzyłem, jak w każdej komórce, którą odsklepiał, było od 5 do 8 warroz. Czy to była komórka skrajna, czy to była komórka w plaszcze w środku, czy z jednej, czy z drugiej strony. W każdej było właśnie po kilka sztuk warozy. Naliczyliśmy jej ponad 10 tysięcy w tej jednej ramce. Pytam się kolegi, skąd to ma taką ramkę, skąd on to wziął. A on powiedział, że wywiózł pszczoły na lipę, wywiózł trzy takie rodziny. One były wyleczone z warozy. I po tej lipie w jednym ulu właśnie tyle nałapały tej warozy i tą ramkę właśnie mi przywiózł, pokazuje, że to jest właśnie z tego ula. A pytam się, jak z miodem było wtedy. A on mówi, że licho było, że miodu nie wziął z tych rodzin. Także, że mamy tu po prostu przykład, jak na zdrowe pszczoły potrafi przedostać się waroza. Widocznie były tam też inne pszczoły z innych pasiek, i które nie były leczone i dlatego przeskoczyły właśnie na jego zdrowe pszczoły. I teraz opowiem Państwu, dlaczego tak się dzieje, że waroza potrafi przejść na inną pszczołę. To się przeważnie odbywa na lipie. Na rzepaku ja nie wiem, bo u mnie rzepaku nie ma, nie występuje tak jak w innych regionach, także ja mam pasiekę stacjonarną, nie wywożę. Ale mam na przykład blisko lipę, mam też nawłoć. Z nawłoci często właśnie mamy miód. I co zauważyłem, że waroza Jak wyssie ciało tłuszczowe z pszczoły, pszczoła resztkami sił wylatuje właśnie na pożytek i tam waroza przeskakuje na pszczołę zdrową, którą tam spotka. Tak to się odbywa i często zauważyłem, zwłaszcza rano, że jest dużo pszczół, zostaje po nocy dużo pszczół, które już są właśnie porażone przez warozę, już nie mają siły odlecieć do swojego ula i zostają tam właśnie. Jest to łatwo zauważalne. Przeczytam Państwu teraz końcowy komentarz. Jak Państwo zauważyli, że wszystkie moje filmiki na tym kanale są ponumerowane w kolejności chronologicznej. Zrobiłem to po to, żeby na zdublowane pytania czy komentarze nie odpowiadać wielokrotnie. Uważam, że każdy ma prawo do swojej oceny. Krytyka jest jak najbardziej wskazana, tylko merytoryczna. Jeżeli ktoś twierdzi, że popełniam jakieś błędy, czy coś źle robię, to bardzo proszę mi to wyszczególnić. Ja się postaram, żeby to poprawić. Tym bardziej, że ten mój system jest cały czas modyfikowany po to, żeby był łatwiejszy w wykonaniu. A przede wszystkim, żeby był bardziej efektywny. Zamierzam w nowym sezonie zastosować chociaż w dwóch rodzinach izolację matki na zimę w izolatorze na jednej lub dwóch ramkach, po to, żeby wiosną, wczesną wiosną, przykładowo w marcu, jeśli matka by zaczerwiła, to postaram się te ramki usunąć, czy to ramkę, no jakby był czerw na niej. Wiemy oczywiście, po co to się robi. Tylko mam pewne wątpliwości, czy to się mi uda, dlatego zapytam, czy może ktoś próbował takie coś robić, stosować, żeby się podzielił, jeśli ktoś izolował przykładowo matkę przez zimę w izolatorze jedno- lub dwuramkowym. To bardzo mnie to interesuje, ponieważ uważam, żeby to była też dobra metoda. Tylko trzeba by to było zrobić w ten sposób, żeby dać w sam środek gniazda, w sam środek kłębu, jak się to mówi, takie ramki, czy taką ramkę w izolatorze. Są pszczelarze, którym się nie podoba izolacja matek. Mnie się to też nie podoba, zwłaszcza gdy matka pszczela jest całkowicie blokowana w czerwieniu. Dlatego w moim systemie matka pszczela ma praktycznie normalne warunki do czerwienia, przez co waroza nie musi emigrować z takiej rodziny, jak to się dzieje przy izolacji w izolatorze, gdzie matka pszczela nie ma możliwości czerwić.
Taka jest moja opinia, którą zaobserwowałem w swojej pasiece i dlatego się to dzielę z innymi pszczelarzami. Możliwe, że to się komuś nie podoba, no ale każdy ma takie prawo, niech to wyraża, tylko tak jak mówię, no, niech to robi z sensem. Uważam, że jest teraz taki czas, że bez izolacji matki nie poradzimy sobie z warozą. To jest na 100% pewne, że musimy żyć z tym pasożytem, tylko musimy to tak robić, żeby pszczoły po prostu przetrwały, no bo jak tam zostanie parę tego pasożyta na zimę, no to się nic pszczołom nie stanie.